Witajcie, to znowu ja. Dzisiaj mam dla Was kolejną niespodziankę i chcę Wam przedstawić kolejną osobę zaangażowaną w naszą akcję. To jest Monika Godlewska, z którą razem pracujemy w O D D O. No właśnie, Monika. Monika też nie lubi się nagrywać tak jak ja, jakbyście mieli jakieś wątpliwości. Ale tak samo jak ja też jakoś bardzo wierzę w tą naszą akcję zbierania pieniędzy na remont. Bardzo Wam się spodobała ta nasza poprzednia mikołajkowa akcja, stąd nasz pomysł, żeby zrobić teraz akcję trochę świąteczną. I mamy dla Was dzisiaj niespodziankę. Pokażesz, Monika?
Tak. Naszą niespodzianką jest czapka małpka. Jest to rękodzieło Ani. Ja jestem zakochana w tej czapce od samego początku. Nietuzinkowa, oryginalna, nie do kupienia w żadnym innym sklepie. Także zachęcamy Was do wzięcia w naszej akcji. Cel jest bardzo szczytny. Chcemy przeprowadzić się do nowego lokalu, a środki, które uzbieraliśmy do tej pory, nie są wystarczające i właśnie zgłaszamy się do Was o takie wsparcie. Osoba, która przekaże najwyższą darowiznę, do kiedy, Aniu?
Może do dwudziestego czwartego grudnia, do końca dnia. To są takie teraz trzy dni, dzisiaj mamy dwudziesty drugi. Zasady takie jak zwykle, czyli czapka trafi do tej osoby, która w ciągu tych trzech dni przekaże nam najwyższą darowiznę na nasze zrzutkowe konto. Także podpisujcie się jakoś chociażby imieniem, żebyśmy wiedzieli, komu ją później ofiarować. No i mamy nadzieję, że Wam się też spodoba taka właśnie zabawa niespodzianka, gdzie jest trochę niepewności. Cel jest na pewno dobry i kolejne niespodzianki też jakoś niedługo po świętach, także bądźcie z nami i obserwujcie nas.
Hmm. Jeszcze może dla osób, które nie oglądały wcześniejszego filmiku i być może nas nie znają, jesteśmy Stowarzyszeniem O D D O, które wspiera młode, dorosłe osoby pochodzące z rodzin dysfunkcyjnych. Udzielamy takiej bezpłatnej pomocy terapeutycznej, ale mamy też na przykład bezpłatne warsztaty i szkolenia. Także, tak jak słyszycie, wspieramy różne osoby w rozwoju. W tym momencie sami potrzebujemy takiego wsparcia, także zapraszamy Was do wzięcia udziału w naszej akcji, a jednocześnie chcemy Wam coś od Was, od siebie podarować. I stąd czapka małpka.
Tylko słuchajcie, tak już bardzo realnie, wyniki to pewnie po świętach, bo też planujemy w święta odpocząć, także dwudziestego siódmego grudnia myślę, spodziewajcie się ogłoszenia wyników, do kogo ta czapeczka trafi. Także dzięki i do usłyszenia.
Dzięki.